Mam tutaj taką lamę. I patrzcie, na razie pierwsze. Kręcąca strasznie. Teraz wam pokażę drugie. Ej, do mnie tyłkiem kręciło. Ej, bo ogólnie miałem nagrać film, jak będę miał urodziny. Ale lama wam potwierdzi, że nie będzie ni- niestety tego odcinka, bo jest późna godzina i ten. I nie da rady. Dobra, i ostatnia. Jak kręci tą głową i ona by mogła trochę odpaść, ale jest specjalnie przyczepiona, żeby ten, żeby po prostu ten, żeby nie odpadła. Jakby odpadła, to by było trochę bez sensu. Dobra. I Lamusia, powiedz mi, czy mam dzisiaj nagrać film z urodzin? A w sumie to, to jest film na urodziny, więc spoko. Lama, stawcie tutaj dużo lajków, serio. Fajna lama, jeszcze wam ostatnią puszczę, bo ona jest, czy to jest ta sama, ale ją puszczę. Bo wam coś powiem.